Nie upodabniajcie się do tego świata, ale się przemieńcie przez odnowienie umysłu swego, abyście umieli rozróżnić, co jest wolą Bożą, co jest dobre, miłe i doskonałe. Tak mówi Słowo Boże zapisane w liście do Rzymian, dwunasty rozdział, werset drugi. I to kieruje nasze myśli do tego, aby rozważyć temat, jak żyć według woli Boga. W Rzymian dwanaście jeden mowa jest o jednorazowym, dobrowolnym zobowiązaniu na całe życie. W Rzymian dwanaście dwa opisane jest, w jaki sposób możemy podtrzymywać to zobowiązanie z dnia na dzień. Świat ma zupełnie inne plany. Jego książęta ukrzyżowali Pana Jezusa Chrystusa, którego pokarmem było czynić wolę tego, który go posłał, bo tak mówi Słowo Boże objawione w Jana czwarty rozdział, trzydziesty czwarty werset. Łatwo jest przyjąć wiele idei i wartości tego świata. Istnieje niebezpieczeństwo, że myśli naszych serc są przez te idee kształtowane. Nie możemy na to pozwalać, bo to nie jest to sposób na życie w woli Pana. Nie możemy na to pozwalać, bo to nie jest sposób na życie w woli Pana. Potrzebujemy codziennego przekształcania umysłu poprzez czytanie Pisma Świętego, Słowa Bożego, Biblii i modlitewne rozważanie go pod kierownictwem Ducha Świętego, Świętego Ducha Bożego. Gdy tak uczynimy, jego treść przeniknie do umysłu, a życie zmieni się od wewnątrz, jak gąsienice w motyle. Będziemy myśleć, mówić i działać coraz bardziej jak Pan Jezus Chrystus. Będziemy nie tylko znać, ale i wy-, wyprowadzać w każdym kroku swojego postępowania styl życia Pana Jezusa. Oraz będziemy nie tylko znać, ale również wdrażać i wprowadzać w życie doskonałą wolę Bożą. Napomnienie Pawła jest osobiste, ale nie jest zarezerwowane dla nielicznych. Wykonywanie woli Bożej powinno być rozwijającym się ćwiczeniem wszystkich wierzących i ich odpowiedzią na Jego, czyli Bożą, na Jego miłość do nas. Apostoł pisał do Filipian, że to Bóg sprawuje w nas i chcenie, i wykonanie według upodobania Jego woli, o czym czytamy w Filipian, drugi rozdział, trzynasty werset.
Niech Bóg ci błogosławi. Jaką rzeczą pierwszą, którą musi człowiek zrobić, aby być zbawionym i być w woli Bożej, jest jaka to rzecz? Gdy spytał strażnik więzienny apostołów o to, co mam, panowie, czynić, abym był zbawiony. Dostał odpowiedź: uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, a będziesz zbawiony. Mamy tego potwierdzenie w Jana trzy szesnaście, bo tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Dlatego uwierz Pana Jezusa Chrystusa, abyś był zbawiony. Niech Bóg ci błogosławi.